Dzień dobry. Witaj w przestrzeni Apeiros. Nazywam się Diana Mazur i dzisiaj chciałabym podzielić się z Tobą niesamowitą historią. Spiesz się powoli, mówi żółw, tak by Twoja dusza za Tobą nadążała. Nie zapominaj o swojej duszy. Żółw to jedno z moich ukochanych zwierząt. Chodzą u mnie w kuchni, w sypialni, na tarasie i na parapecie mocy. Jednak dopiero dzisiaj uzmysłowiłam sobie, dlaczego tak bardzo je lubię i otaczam się nimi. Tak naprawdę są moimi nauczycielami albo moim odbiciem. Chciały, żebym coś zrozumiała. Dzisiaj to zobaczyłam, więc kolejna lekcja przerobiona. Wow, jak piękna lekcja. Czasami starałam sama siebie chronić, budując wokół siebie wielki mur. To tak jak one zamykają się w skorupie. Na zewnątrz wydawałam się twarda i czasami nieczuła, a w środku bardzo wrażliwa i podatna na zranienia. To właśnie żółwie w swojej cudownej sile pokazują, że jest okej czasami w trudnych momentach schować głowę w pancerz i odpocząć, zatankować nowych sił i energii, by zwiększyć i z większym spokojem przyjąć nowe wyzwania. I ja tak właśnie przez ostatnie lata uczyłam się i dalej uczę ajurwedą. Zatrzymać, po prostu zatrzymać na chwilę. Ciszy, spokoju, miłości i zrozumieniu do wszystkiego, co mnie otacza. Nauczyłam się, że wszystko jest już we mnie, że mogę nadać mojemu życiu nowy kierunek, ale już bez pośpiechu, w całkowitym spokoju. Wygrzewając się dzisiaj w słoneczku i nabierając sił, patrząc na moje żółwie, pomyślałam, że to, że chowałam się za tym moim murem w tej skorupie, dało mi to też coś dobrego, bo przecież A przecież tak naprawdę to pozwoliło mi zaglądnąć do mojego wnętrza, w samą siebie. Siedząc tam, miałam szansę poznać i przywrócić do harmonii swoje słabości i siłę, smutki i radości. To nie jest łatwe. I choć czasami dotykamy nieba z duchowego poziomu, ważne jest, by nie tracić korzeni, by żyć i być tu i teraz. Umieć zachować równowagę pomiędzy tym, co ziemskie, a tym, co duchowe. Chcę przez to powiedzieć, warto pamiętać, że skorupa chroni nas na zewnątrz, jednak nie ochroni nas przed samym sobą. Gdy zapominamy o swoich potrzebach, o swojej duszy, gdy zaczynamy lekceważyć ostrzegawcze sygnały i porzucamy samych siebie, gdy zaprzeczamy swojej naturze i udajemy skały, to źródło w nas umiera. Że całą wartością życia jest kroczenie swoją drogą, w zgodzie ze sobą, w samoświadomości i szacunku dla swoich emocji i potrzeb. A jednymi z najpiękniejszych drogowskazów, jakie usłyszałam i które są cudownie piękne w swojej prostocie, są: rozpoznaj naturalny rytm życia. Otwórz się na nowe i pozbądź się starego balansu. Skup się na wewnętrznej równowadze. Wyznacz granice i bądź autentyczną osobą. Proste, prawda? <laughs> A jako ciekawostkę powiem, że kształt żółwia symbolizuje cały kosmos. Kopulasta pokrywa to niebo, ciało to ziemia, a skorupa pod spodem to woda. Hindusi wierzą, że żółw jest inkarnacją Wisznu, a rdzenni Amerykanie, że jest podporą świata. W Japonii to symbol długowieczności, siły i wytrzymałości. Chińskie przysłowie mówi, że żółw kryje w sobie tajemnicę nieba i ziemi. A dla mnie jest jednym z moich zwierząt mocy, który przekazywał mi tyle piękna i mądrości, z czego nieświadomie czerpałam całą sobą. Uczył mnie cierpliwości, przynosząc w darze siłę spokoju i zaufania.
Jednak, żeby to zrozumieć, musiałam przejść pewną drogę i wyciągnąć lekcję. Chętnie pomogę Tobie odnaleźć swoją drogę do siebie. Łatwiej kroczyć wydeptaną ścieżką, jeżeli chcesz. Zapraszam do kontaktu, a już dzisiaj zostawię Cię przekazem od mojego zwierzęcia mocy, jaki przeczytałam. Naucz się cierpliwości, idź za głosem Twojego serca, bez pośpiechu, powoli, świadomie. Nie przejmuj się tym, co mówią inni. Znasz swoją drogę. Chowaj się do skorupy, gdy będą próbowali odciągnąć cię z twojej drogi. Gdy odejdą, wyjdź i idź dalej. Masz tyle czasu, ile potrzebujesz. Rozwój potrzebuje czasu. Połącz się z Twoim sercem, poczuj, którędy iść i idź tą drogą, bez żadnego ale. Nie pozwalając, by kierował Tobą pośpiech, bo czas to tylko iluzja. Zapraszam Cię w podróż ze starą, piękną i mądrą Ajurwedą. Miej wspaniały czas.